Dzień dobry. W filmie pokażę Wam, jak napisać w języku niemieckim życiorys. Pokażę Wam słownictwo, wyrażenia oraz zdania. Nie zajmuję się tutaj kwestią merytoryczną, czy coś umieścić, czy pominąć. Nie zajmuję się kwestią optyczną, czy ma być życiorys w formie poziomej, czy pionowej, czy coś ma być po lewej stronie, czy po prawej. Te informacje znajdziecie na innych kanałach. Generalnie to, jak wygląda życiorys, można sobie znaleźć po prostu w Google, wpisując słówko Lebenslauf, czyli tutaj w razie czego już później, jak będziecie chcieli sobie coś napisać, to będziecie mogli odnaleźć jakieś wzory. Nawet tutaj widać, że choćby kwestia zdjęć jest różnorodna. Zdjęcia są po różnej stronie. A więc przechodzimy do konkretów. Życiorys nazywa się Lebenslauf i tutaj, jak pewnie pamiętacie, no bo rozumiem, że skoro chcecie napisać życiorys w języku niemieckim, to znaczy, że jakieś podstawy języka niemieckiego znacie. Laufen znaczy biegnąć, czyli to jest po prostu przebieg życia. I teraz tak, jakie są tam działy? Najpierw pokażę tytuły działów, a później pokażę słownictwo do tych działów. Wszystkie dane osobowe noszą tytuł Persönliche Daten. Później będą przykłady, czyli jeden z elementów życiorysu to już tutaj będziecie mogli sobie przepisać z ekranu. Persönliche Daten. Kolejnym działem jest Ausbildung, czyli po prostu wykształcenie. Jeżeli życiorys pisze osoba młoda, która dopiero zdała maturę, no to tutaj sobie wpisze szkołę. Jeżeli ktoś już jest po studiach, to sobie wpisze szkołę i sobie tutaj wpisze konkretne studia, jakieś podyplomówki, czyli tutaj generalny dział jest Ausbildung. Kolejny dział to on składa się jakby z dwóch elementów najczęściej. Berufserfahrung oznacza doświadczenie zawodowe i często pod spodem, nawet tak bym powiedziała bardziej może po lewej stronie może być, Aufgaben, czyli zadania. I o tym, jak to będzie wyglądać, powiemy sobie później. Generalnie w Berufserfahrung sobie wpiszemy na przykład, gdzie ktoś pracował, czyli na przykład McDonald's albo może Pizza Hut, a Aufgaben to będą zadania, na przykład, że ktoś tam obsługiwał klienta albo może naprawiał, serwisował maszyny, czyli to Berufserfahrung i te Aufgaben, no to powinno być razem, to jest całość.
Kolejnym takim działem są nasze umiejętności, które można zatytułować tak. To jest jeden z wariantów. Pokażę tutaj kilka wariantów. Kenntnisse und Fähigkeiten oznacza umiejętności i uzdolnienia. To może tak być napisane. Albo, proszę, możemy napisać tylko Kenntnisse, umiejętności. Jest taka możliwość, tylko Kenntnisse. Albo tylko słowo Fähigkeiten. A więc, jeszcze raz podsumowując, można zapisać dwa wyrazy razem, to może być jeden tytuł, tak, Kenntnisse und Fähigkeiten, albo same Kenntnisse, albo same Fähigkeiten. No myślę, że <laughs> jak się więcej zapisze, to ładniej brzmi, więc ja bym wpisała Kenntnisse und Fähigkeiten. Teraz można zrobić poddział komputerowy, no bo to też wszystko zależy od tego, na jakie stanowisko się aplikuje i w ogóle co kto umie. Na przykład umiejętności komputerowe to jest tak, jak teraz mamy na ekranie. Albo to są PC-Kenntnisse, czyli umiejętności komputerowe, lub EDV-Kenntnisse, to jest Elektronische Datenverarbeitung, czyli to są po prostu te jakby te wszystkie takie informatyczne, tak, technologia informacyjna, tak, informatyczna, to tak właśnie EDV to się nazywa. Czyli albo to możemy wpisać, albo to. To jak uważacie. Następnie możemy mieć, znaczy chyba każdy pisze, własne zainteresowania i hobby, czyli nasze własne zainteresowania lub hobby, to tak mogą być. Przypominam, że w razie czego możecie po prostu zastopować, zamrozić ekran i sobie spisać z ekranu. Albo te nasze zainteresowania możemy wpisać na przykład Freizeitinteressen, czyli zainteresowania kiedy? W czasie wolnym. No to też tak może być. No i dobra. No jakie nasze hobby? No i teraz przechodzimy już do konkretnych poddziałów, czyli uwaga, tam gdzie mamy dane osobowe, tak, czyli dane osobowe, czyli tutaj napiszemy dane osobowe, żebyśmy pamiętali, to tak, co wpisujemy? Pierwsza możliwość to jest data urodzenia, no to tutaj jak uważacie, albo napiszemy geb z kropką, prawda, z małej litery, czyli urodzony, urodzona i tutaj data, ewentualnie geb z małej litery, data i w jakiej miejscowości, in. No i teraz ta nasza miejscowość, no to by się przydało może napisać wersję niemiecką. Jeżeli ktoś pochodzi z Warszawy, no to może in Warschau napisać. Ewentualnie można też dorzucić in Polen, w Polsce, tak, żeby było od razu wiadomo, że ktoś na przykład pochodzi z Polski. To tutaj są warianty, tak, czyli uwaga, to są warianty. Numer telefonu, tel z kropką, dwukropek, warto dopisać plus 48, tak, bo to jest nasz kierunkowy do Polski, żeby to było jasne.
E-mail, uwaga, tak piszemy e-mail, tak, E duże, kreseczka M duże, tak, e-mail, to jest poprawna wersja. Adres, czyli uwaga, adres, tam coś, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I tutaj ja bym może jednak też sugerowała, żeby dopisać potem słowo Polska, żeby było wiadomo, że jesteśmy z Polski. Czyli adres, tutaj będzie nasze, nie wiem, nasze miasto, nasz kod pocztowy i ulica. Chyba że ktoś oczywiście nie pisze, to już ja się tym nie zajmuję. Czy ktoś tutaj coś wpisze z adresem, czy nie wpisze, to już są jego sprawy prywatne. Teraz tak, podawanie dat. Popatrzcie, w tym dziale Ausbildung, czyli wykształcenie, tak, czyli tutaj, gdzie będziemy mieć wykształcenie, no to tak, albo na przykład odtąd dotąd, jak ktoś zakończył, to tutaj sobie coś tam może wpisać, tak? Tak, coś tam, coś tam. Albo jeżeli jest do dzisiaj, jest kilka możliwości, kilka. Czyli na przykład od września 2020, kreseczka heute, to znaczy do dzisiaj. Albo drugi wariant od 09 2020 do jetzt, czyli do teraz. To są różne warianty, więc to jest tylko tutaj taka możliwość. Przechodzimy teraz do doświadczenia zawodowego. To, co mówiłam na początku, że ono się składa z dwóch działów, prawda? Tam mieliśmy doświadczenie zawodowe, a tutaj mamy zadania. Czyli na przykład odtąd dotąd ktoś pracował i tutaj na przykład pisze nazwę firmy, tak? Jakąś tam, na przykład Pizza Hut albo cokolwiek, tak? W Ikei ktoś pracował na przykład. I zadanie. I teraz tutaj, prawda, sobie może pisać swoje zadania. Tu w ogóle też przypominam, że już skoro dbamy tak jakby, żeby to było wszystko ładne, to te kreseczki tutaj, to tutaj jest jakby wyliczanka, natomiast te kreseczki tworzy się przez CTRL minus. Uwaga, patrzcie, o. Normalny minus, tam gdzie mamy plusy, tam gdzie mamy gwiazdkę po prawej stronie, u mnie to jest po prawej stronie, plusy, minusy to są takie, o, takie małe. Natomiast jak zrobimy CTRL minus, powstaje nam taka ładna, taki myślnik ładny, więc tutaj możemy się tym zająć. I nasze zadania, czyli jeżeli ktoś pracował w Ikei, no to tutaj sobie może wpisać, nie wiem, wykładanie towaru na półkę, sprzątanie magazynu albo coś w tym stylu. Wszystkie słówka podam później, dobra? Albo ktoś może napisać, tak jak zamiast tutaj, że odtąd dotąd skończył pracę, no to przypominam, tak żebyście się tutaj nie bali, od maja do dziś pracuję na przykład w i ma takie i takie zadania. Dobra, to mamy już zrobione.
Przechodzimy teraz do słownictwa. Teraz uwaga, taka kwestia jakby gramatyczna. Będziemy opisywać umiejętności przymiotnikami. Najpierw będą przymiotniki. Będę pokazywać na ekranie. I teraz przypominam. Jeżeli mamy jakiś przymiotnik, który sobie tak stoi w dowolny sposób na kartce, na przykład nazywa się tak, to jest załóżmy jakiś przymiotnik, to on znaczy zarówno dla płci męskiej, jak i dla płci żeńskiej. Czyli ten przymiotnik będzie znaczył na przykład dokładny albo dokładna. Ja tutaj będę podawała przymiotniki z tłumaczeniem dla płci męskiej. Analytisch, analityczny, analityczna. Anpassungsfähig, dający się dostosować albo umiejący się dostosować. Może tutaj nawet przy okazji umiejący. Umiejący się dostosować, umiejąca. Tutaj ehrgeizig znaczy ambitny, ambitna. I już więcej nie piszę tych końcówek tutaj żeńskich, dobra? A więc uwaga dziewczyny, uwaga kobiety. Proszę tutaj o tym pamiętać, że to engagiert znaczy również zaangażowany, jak i zaangażowana. W takim razie uwaga, zostawiam teraz na kilka chwil ekran, żebyście mogli w razie czego sobie tutaj skopiować lub odpisać. Dobrze. Przechodzimy teraz do opis umiejętności w postaci rzeczowników. Czyli tutaj już zajmujemy się tylko rzeczownikami, nie ma tych końcówek typu zorganizowany, zorganizowana, tylko jeżeli ktoś woli sobie tak wypisać, to bardzo proszę, tutaj ma na ekranie. Dobrze. Przechodzimy teraz do opisu umiejętności w formie zdań. Czyli jeżeli ktoś woli tak się rozpisać, zamiast wyszczególniać, to tutaj ma takie możliwości. I tutaj znowu mogą być te same końcówki jak tam powyżej, czyli na przykład tutaj ich engagiere mich für meine Arbeit znaczy jestem zaangażowany, ale też jestem zaangażowana. Dobra, czyli uwaga, drogie panie, tutaj oczywiście wszystkie te zdania dotyczą również płci żeńskiej. W takim razie teraz będę pokazywać planszę.
Tutaj te Anwendungen to będą też takie zastosowania, tak? Czyli na przykład aplikacje to by były bardziej komputerowe, a Anwendungen to na przykład jeżeli, no nie wiem, będzie jakaś innowacja w sekretariacie, tam, że coś będziemy jakoś inaczej drukować na przykład, to będą nowe zastosowania. Kolejna plansza. No tutaj nawet kreatywnego bym sobie napisała. Kreatywnego. Tutaj na przykład ich verfüge über ein fundiertes Wissen über, czyli posiadam dogłębną, taką mocną wiedzę na temat i tutaj jakiś tam temat, na który posiadamy tą właśnie wiedzę, czyli uwaga, jakby to było na przykład mam wiedzę na temat na przykład lasów, no to wtedy byłoby über lasów, tak? To trzeba sobie znaleźć, jeszcze o tym będę mówić. Dobrze. Przechodzimy do wykonywanych zadań. I znowu jest to samo, uwaga, to dotyczy zarówno kobiet i mężczyzn, tylko tutaj, gdzie mamy punkt 5 i 6. Asystent zarządu, czyli uwaga panowie, chłopaki, uwaga, to będzie asystent, natomiast asystentka to będzie Assistentin, żeby ktoś tutaj się nie pomylił, że chłopak napisze Assistentin, dlatego zrobiłam tutaj na niebiesko.
Przechodzimy do języków obcych. I tutaj napisałam tylko angielski i niemiecki. Jeżeli ktoś z Was zna inne języki, to musi sobie przypomnieć, jak to jest po niemiecku. I teraz, jakie tu mamy takie jakby ciekawe rzeczy? W mowie i piśmie. To też jest ważne, ponieważ są osoby, które na przykład potrafią tylko mówić, bo mieszkały na przykład, nie wiem, w Barcelonie i nauczyły się hiszpańskiego, ale nie potrafią pisać. Więc tutaj mam te jakby różne możliwości. I zobaczcie, jeżeli chodzi o stopień zaawansowania, no to po pierwsze możemy mieć na przykład w ten sposób albo w ten sposób. Przy czym tutaj jest taki trochę problem, że sehr gut, bardzo dobry, to bardzo wysoki poziom, taki wręcz celujący. Tutaj możemy coś mieć w stałym użyciu, czyli że ktoś na bieżąco używa, tak? To też jest ważne, że nie zardzewiał. To jak tutaj sobie chcecie. Może być informacja, że coś jest komunikatywnie. Może być ewentualnie poziom, ale też zwracam uwagę, że jeżeli aplikujemy do jakiejś firmy naprawdę takiej poważnej, to oni będą wiedzieli, co to są za poziomy. Natomiast jeżeli będziemy na przykład aplikować do prac w rolnictwie, na przykład zbieranie truskawek, no to taki człowiek naprawdę może nie wiedzieć, co to jest, więc dla niego będzie ciekawszą informacją, czy coś jest dobre, bardzo dobre. Tutaj oczywiście to można zmieniać. Tutaj ciekawą opcją jest ausbaufähig, czyli z możliwością nadrobienia, czyli że dam radę szybko nadrobić. Popatrzcie, aż tutaj musiałam sobie zrobić 3 linijki na to, czyli na zasadzie ogarnę to szybko. I tutaj jeszcze takie możliwości, że ausgezeichnet, to znaczy to jak nasz celujący, coś takiego. Tutaj mamy ten, przypominam, fortgeschritten, co tutaj jest u góry. Umiejętności komputerowe, one są leksykalnie tak samo sformułowane jak te umiejętności językowe, czyli proszę zobaczyć, znowu mamy tutaj możliwość nadrobienia, czyli że przypomnę sobie, tak? Typu ktoś robił dawniej w Excelu i teraz już zapomniał, ale zna te jakby zasady, czuje i jak sobie teraz tylko trochę czasu na to poświęci, to już to ogarnie. I tutaj mam takie możliwości. Pisanie 10 palcami. Wyciągnijcie teraz proszę ręce przed siebie. Tu mamy 10 palców, czyli że ktoś dwiema rękami pisze po klawiaturze, a nie tak, że jednym palcem stuka. To też jest umiejętność, przypominam. Tutaj mamy kreseczkę, to znaczy idealne, perfekcyjne, doskonałe umiejętności czegoś tam, tak? Czyli na przykład ktoś potrafi świetnie w Corelu, czyli tutaj byłoby perfekte Corel Draw Kenntnisse na przykład. Tylko wtedy ewentualnie mogłoby być z kreseczką, o, perfekte, tak sobie zrobię, o, Corel Draw Kenntnisse na przykład.
Dobra. Prawo jazdy, uwaga, po polsku się mówi kategorii B, po niemiecku się mówi klasy. Co my tu jeszcze mamy? Zainteresowania mamy. Więc tutaj sobie wpisujemy, co nas interesuje. Teraz chciałam zwrócić uwagę na taką rzecz, że mamy naprawdę dobre narzędzie. Tutaj mu wyszło takie coś jak Staplerschein. Stapler. Czyli można sobie zrobić tak, że to sobie skopiować, wrzucić do Google'a. Ja już tutaj sobie wrzuciłam ten Staplerschein. Takie coś istnieje, albo nawet więcej. Możemy sobie znaleźć jakąś lepszą wersję. I to by było wszystko z działu pisanie życiorysu. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. W takim razie dziękuję za uwagę i do usłyszenia.